Słuchajcie, zapraszam was wszystkich bliżej. Chodźcie tutaj, bądźmy bliżej troszeczkę siebie. Słuchajcie, chciałbym bardzo serdecznie powitać was na rynku w Kartuzach w tym wyjątkowym dniu dla naszych przyjaciół z Ukrainy. Jesteśmy z wami. Chciałem przywitać, jest z nami również były konsul w Gdańsku, pan Lew Zacharczyszyn. Witam bardzo serdecznie, który w kilku zdaniach również z nami się podzieli. Są organizatorzy, który tutaj pan Krzysiu prowadzi razem z panią Danką, jest pan starosta Bogdan Łapa. Mam nadzieję, że wszystkim nam zależy na tym, co dzieje się po naszej wschodniej granicy. Jesteśmy z nimi, ale oddam głos w tej chwili panu konsulowi. Panie konsulu, proszę.
Teraz często pytają mnie, co się dzieje, dlaczego, czego chce Putin. Musimy bardzo dobrze uświadomić, że nie chodzi mu o Ukrainę, czy nie tylko o Ukrainę, czy w ogóle nie o Ukrainę. Musimy dobrze sobie uświadomić, że to jest wojna z Unią Europejską, z światem demokratycznym, z normalnymi ludźmi, z normalnością. To nie jest proste jakieś tam konflikty sąsiedzkie. I teraz bardzo ważne jest, jaka będzie postawa naszych partnerów na Zachodzie. My bardzo wdzięczni za tą pomoc, którą dostajemy teraz. Bardzo wdzięczni każdemu państwu, w tym i Rzeczpospolitej, bo wiecie dobrze, że wczoraj, dziś dotarli nowe konwoje z bronią, z amunicją, które niezbędne teraz bardzo potrzebne. Ale musimy też sobie bardzo dobrze uświadomić, że żołnierz ukraiński walczy nie tylko o Ukrainę, walczy też o Europę. Przede wszystkim o tą Europę, z którą my sąsiadujemy. Europę Wschodnią, Europę Polską, Europę państw bałtyckich, bo oni są następni na celowniku Putina, bo w jego chorej głowie jest odbudowa Imperium Rosyjskiego w granicach Związku Radzieckiego, a może i dalej, jak mu się da, jak mu pozwoli świat cywilizowany, jak mu pozwoli Europa, Zachód, Stany Zjednoczone. Teraz bardzo ważna kwestia i dyskusja jest, co jeszcze Zachód może zrobić w tej sytuacji. Ja wiem, że to bardzo Kontrowersyjne to, o czym teraz powiem, ale teraz to jest pytanie, bardzo dobrze sobie zdajemy sprawę, że jak powiedział prezydent Stanów, że amerykański żołnierz nie będzie walczył na Ukrainie, bo boimy się III wojny światowej. Będziemy wspierać, będziemy pomagać, ale walczyć nie będzie. A ja zadaję pytanie, a co teraz się zaczęło? Dlaczego cały świat wspiera Ukrainę? Bo bardzo dobrze rozumieją, że ta wojna jest nie tylko przeciwko Ukrainie. I może jest czas na to, żeby bardziej konkretnie wspierać Ukrainę. Dobrze, niech ten żołnierz nie będzie na terytorium Ukrainy, ale niech Zachód pomoże zamknąć niebo nad Ukrainą. Mamy takie doświadczenie, znamy, o co chodzi. Niestety bardzo długo Zachód czekał, próbował się dogadać z Putinem. Bardzo dobrze wiecie, jaka ostra dyskusja szła, żeby zamknąć SWIFT dla Rosji, te bankowe przekazy. I teraz jeszcze to nie do końca zrealizowane, bo to tylko dla pewnych banków wybrana będzie ta procedura ostrzegawcza, taka, która ma zmniejszyć możliwości finansowe Rosji. Także ja teraz chciałem przytoczyć słowa z bardzo znanej piosenki takiego wybitnego polskiego barda Jacka Kaczmarskiego. Pamiętacie o Powstaniu Warszawskim, o tanku. Kiedy on tam wypowiedział, że ruski tank nie będzie walczył za Polaków, że ruski tank zaczeka, by ich wybito. To ja nie chcę, żeby Unia, żeby świat czekali, dopóki wybiją Ukraińców. Razem musimy walczyć i robić to bardzo szybko, bardzo skutecznie, bardzo zdecydowanie. Mamy sprawę z człowiekiem psychicznie chorym, maniakiem, który wyobraził siebie imperatorem całej Rosji, który nie oddaje sobie sprawy wartości ludzkiego życia. I powstrzymać musimy go też razem. Także ja mam nadzieję, że europejski, światowy tank będzie walczył za Ukrainę i musimy wszystko dla tego zrobić. Teraz jeszcze parę słów takich konkretnych już do Państwa się zwracam, bo teraz aktywnie zajmujemy się pomocą dla Ukrainy. To, co teraz jest najbardziej ważne, są dwa najważniejsze kierunki. To jest sprzęt medyczny i leki, sprzęt medyczny dla szpitali, sprzęt medyczny dla przechowywania krwi, dla zamrażania krwi, sprzęt medyczny dla żołnierzy, tak zwany operacyjny sprzęt, apteczka żołnierza. To, czego teraz bardzo potrzebują ukraińscy żołnierze. I drugi też bardzo ważny kierunek to jest sprzęt ochrony osobowej. Mowa idzie o kaskach i o kamizelkach kuloodpornych. Teraz to są bardzo potrzebne przede wszystkim dla wojsk obrony terytorialnej, które teraz wkroczyli i teraz też walczą wspólnie z armią ukraińską. Także ja mam wielką prośbę do Państwa teraz tutaj i z panem starostą, i z burmistrzem wymienili parę zdań przed spotkaniem.
Skupmy się razem na tych tematach, zbierajmy kto co może. Wiem, że ten sprzęt ochrony osobowej ma pewne ograniczenia w sprzedaży, są tam formalności i tak dalej, ale idziemy w tym kierunku, zbieramy te zbiórki i przekazujemy na Ukrainę. Mamy wybudowany system logistyczny. Teraz budują takie systemy też na poziomie państwowym, ale wiecie, jak to biurokracja państwowa, jak długo działa. Musimy działać już teraz i natychmiast, bo w tej chwili, w ten czas, w te godziny idzie walka. Żołnierze idą w bój, giną cywili. Bardzo dobrze wiecie, że te mordercy ostrzeliwają obiekty cywilne, domy mieszkaniowe. Wczoraj była zabita rodzina z dziewczynką 14-letnią w Kijowie, rozstrzelali po prostu faszyści. Także Państwo, rozumiem teraz dużo emocji, musimy się po prostu skupić i zrozumieć jedną prostą rzecz. Walczymy o normalny świat. Bez solidarności naszej nie mamy szansy, bo nie ma wolności bez solidarności. Zapraszam was wszystko, wspieramy Ukrainę. I osobnie chciałem się zwrócić do naszych rodaków, na pewno to są też Ukraińcy, obywatele Ukrainy. Дорогі земляки, робіть все, що можете. Зараз найважливіше підтримати наших хлопців на фронті, наших лікарів, наших медиків. Робіть, говоріть з друзями, з сусідами. Якщо є чоловіки, які готові воювати, вас чекає Україна, вас чекає українська армія, вас чекає територіальна оборона. Всі на війну, всі на перемогу. Слава Україні!
Ja poproszę teraz współorganizatora i potem pan starosta i ja poinformuję również państwa o tym, co będziemy mieli możliwości, jakie będziemy chcieli robić, żebyśmy nie robili tego, o czym powiedział pan konsul, chaotycznie, a żebyśmy zbierali to, co jest najbardziej potrzebne. Oddaję głos panie Krzysiu.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, Krzysztof Rek, Ukrainy, ale też dla tych, które walczą w Ukrainie. Pan konsul zainspirował mnie w jednym z wpisów, które robił na Facebooku. Ukraina została zaatakowana na lądzie, powietrzu, wodzie i w internecie. W tych pierwszych trzech nie jesteśmy w stanie wiele pomóc. Natomiast chciałbym, żebyśmy wszyscy mieli świadomość, że Rosja, putinowska Rosja prowadzi teraz wojnę komunikacyjną. Ich celem jest osłabienie wsparcia dla Ukrainy w krajach głównie Europy Zachodniej, Europy Środkowej. I to, co my możemy zrobić już teraz, Polacy są z Ukrainą. Tutaj żadna propaganda i żadne trolle internetowe nie są w stanie nic zdziałać. Natomiast mamy przyjaciół z różnych krajów, nie tylko z Ukrainy, ale też z Niemiec, być może z Węgier, być może z innych. Zadzwońmy do nich, napiszmy do nich, Wrzućmy wpis na głupiego Facebooka, przepraszam, że tak mówię, gdzie będziemy jasno i stanowczo mówić głosem racjonalnym, głosem, który jest obok i wyjaśniać, co się dzieje na Ukrainie. My na stronie stowarzyszenia mamy taką ściągawkę, można copy-paste zrobić z angielskiego, wrzucać, więc nawet nie trzeba specjalnie, specjalnie dużo wiedzieć. Co jeszcze można zrobić? Oczywiście jest kwestia wsparcia uchodźców. To wsparcie teraz się organizuje. Ja tu patrzę z ukłonem w kierunku pana burmistrza, który będzie o tym mówił, pana starosty, czy tutaj Sejmiku Województwa Pomorskiego, który zdaje się, ale to zaraz. Takim wsparciem będzie się dzielił. Natomiast już teraz jest wiele rodzin uchodzących. Moi przyjaciele, tam dwuletnie dzieci w piątek wieczorem stały po prostu na granicy, wyszli z domu z 40 kilometrów od Lwowa, tak jak stali, bo coś zaczęło wybuchać, się przestraszyli, bez żadnych ubrań, bez niczego. I organizacje pozarządowe w całej Polsce takie wsparcie organizują. My mamy takie ściągawki jak stowarzyszenie, tam jest naszego stowarzyszenia stolik, można podejść, zobaczyć, krótka informacja, jak mogę pomóc. Tak wiele osób zadaje sobie to pytanie teraz, jak mogę pomóc. Kilka kroków. Odnaleźć na przykład sąsiadów ukraińskich, zapytać, jak się czujecie, czy wasi bliscy są bezpieczni, czy możemy coś dla was zrobić. Konkretnie materialnie pomóc. Są zbiórki organizowane przez armię ukraińską, ale też przez organizacje ukraińskie i polskie wspierające uchodźców. Tych możliwości jest dużo. Można sobie tam podejrzeć na karteczce lub wejść na stronę otwartekaszuby.pl lub fanpage. Również mamy te ściągawki dostępne, każdy może się zapoznać. Mamy tam listę zbiórek, takie, które są zweryfikowane, bezpieczne. Wiadomo, że trafią tam, gdzie trzeba. Myślę, że tutaj pan konsul będzie nam zrobił małą rewolucję w tych formach pomocy, bo powie dokładnie, gdzie ona powinna trafić w najbliższym czasie. Dlatego, że po tym spotkaniu spotkamy się na krótko i spróbujemy skoordynować te wysiłki, żeby i organizacje pozarządowe, i samorząd, i wszyscy organizowali te wsparcie tam, gdzie ono powinno trafiać. Proszę Państwa, stało się coś strasznego. Zostali zaatakowani nasi sąsiedzi. Może 20 lat temu te związki z Polski z Ukrainą aż takie nie były, ale dzisiaj to ja nie znam chyba osób, które nie mają wśród Ukraińców przyjaciół, współpracowników. My musimy się zjednoczyć w tym wsparciu, musimy być konkretni i musimy działać tu i teraz jak najszybciej, w sposób skoordynowany i w sposób sensowny. Jako stowarzyszenie również prowadzimy wolontariat, więc jeśli ktoś ma chęć dołączyć i dostawać na bieżąco informacje, jak akurat można pomóc, bo ja sobie mogę wyobrazić, że niedługo uchodźcy trafią do gminy, do powiatu, będą mieli określone potrzeby. To my bardzo szybko będziemy w stanie przekazywać również te informacje od pana burmistrza czy od pana starosty. Nie wiem, potrzebne jest zorganizowanie zabawy dla dzieci, żeby zapomniały o tym, co je spotkało. Albo jakieś ubranka, albo może na przykład wsparcie psychologiczne.
Proszę Państwa, tu obecność Was wszystkich świadczy o tym, że wszystkim nam zależy na wspieraniu Ukrainy. Niech każdy robi to, co może. Ja oddaję teraz głos panu staroście i potem pani radnej.
Panie konsulu, panie burmistrzu, pani radna, organizatorowi Stowarzyszeniu Otwarte Kaszuby bardzo serdecznie dziękuję za zorganizowanie dzisiejszego wiecu. Cieszę się bardzo, dziękuję w imieniu mieszkańców powiatu kartuskiego. Jak państwo wiecie, Ukraina jest dla nas bliska, dlatego że samorząd powiatu kartuskiego współpracuje z samorządem ukraińskim w Śniatyniu. My także działamy w konwencie współpracy samorządów w kraju. W związku z tym, że ta sytuacja, ta napaść, ta agresja w niesłusznej sprawie kraju wolnego, niezależnego, który rozwija się, aspiruje do NATO, aspiruje do Unii Europejskiej, to dla nas jest wielkim ciosem. Dlatego cieszę się bardzo, że Państwo jesteście tutaj i my zrobimy wszystko ze swojej strony, na miarę naszych możliwości niesiemy pomoc naszym przyjaciołom w Ukrainie. To znaczy, że samorząd powiatu kartuskiego ma taką rolę, że zarządza kryzysem i tutaj współpraca między wojewodą a starostami jest taka, że mamy koordynować tę współpracę. My mamy przygotowane miejsca dla uchodźców i myślę, że musimy stworzyć takie centrum informacji, które będzie prowadził powiat, żebyśmy wiedzieli, jaka pomoc ma trafiać do konkretnych osób, bo my będziemy wiedzieli, gdzie te osoby przebywają i jakiej pomocy potrzebują. I myślę, że taka chaotyczna pomoc w kierunku dzisiaj Lublina, nie zawsze ona jest konkretnie wykorzystana, bo my czekamy na uchodźców w naszym powiecie i na pewno ogarniemy ich wielką troską, ale państwo oczywiście w geście tej pomocy szeroko pojętej. Dzisiaj mamy deklarację wielu rzeczy, podwozu, samochodów, transportu, rzeczy, które będą potrzebne. My wszystko będziemy diagnozowali. Poprzez wolontariuszy stworzymy taką bazę w powiecie. Najbliższe informacje będą w poniedziałek, wtorek, gdzie będziemy mogli potem dysponować te rzeczy, które będą niezbędne dla tych, którzy tego najbardziej potrzebują. My wszyscy dobrze wiemy, że w powiecie kartuskim około 10 tysięcy jest Ukraińców, którzy pracują, czyli oni są wśród nas, a teraz przybędą tutaj niewinne, bezbronne matki z dziećmi, bo część jednak broni swojej ojczyzny i broni, jak powiedział pan konsul, Europy, wolnej Europy. I myślę, że możemy zrobić wszystko i zrobimy wszystko, żeby na miarę naszych możliwości, kompetencji pomagać także w tych obszarach, o których mówił pan konsul. Sprawy medyczne i inne, będziemy to bilansowali. Oczywiście będziemy z zarządem wspólnie ustalali, jak daleko idącą pomoc może nieść samorząd, a także oczywiście z tego miejsca już Państwu dziękuję za tą deklarację, tą solidarność, Z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy. Niech żyje wolna, niepodległa Ukraina. Dziękuję bardzo.
Kochani mieszkańcy, wszyscy, którzy się tutaj zebraliście, od kilku dni stało się coś strasznego, wojna. Ja krótko chciałabym powiedzieć o tym, co robi samorząd wojewódzki. Oczywiście jesteśmy na początku tej drogi. Na początek jutro odbędzie się sesja. Wczoraj uczestniczyłam w komisji, która przyznała na początek około 1 000 000 złotych na wsparcie dla organizacji pozarządowych, na wsparcie Ukraińców. Ale chciałam też również powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. My, Polacy, doświadczyliśmy przez wieki, traciliśmy niepodległość, odzyskiwaliśmy ją. Najlepiej wiemy, co to znaczy tułać się po świecie. Chyba nie ma zakątka świata, gdzie nie byliby Polacy. Obalone zostały mury komuny, runął mur berliński. To my tutaj właśnie, ta solidarność spowodowała, że ta wolność, demokracja rozlała się po całej Europie i powstały inne kraje, między innymi Ukraina niepodległa. Solidarność ma wielką moc, to słowo. Dlatego też bądźmy solidarni. Nie powiem tutaj zbyt wiele i zbyt górnolotnie, bo to normalne, że wszyscy jesteśmy braćmi, siostrami, powinniśmy się wspierać, każdy na miarę własnych możliwości. Wspaniale, że mamy w naszej wolnej, demokratycznej Polsce.
Dzisiaj wszyscy jesteśmy przerażeni tym, w jaki sposób wojska rosyjskie, najeźdźca zaatakował wasze granice, wasze domy. Dziś wasza Ukraina, to o czym mówił pan konsul, ale musimy na to spojrzeć, że wielokrotnie Putin wymawiał w swoich różnych wypowiedziach, że też jeszcze ma tereny w Polsce do zabrania, do uregulowania. Więc rzeczywiście możemy być tymi, którzy mogą być zaraz po was. Ale mam nadzieję, że naród bohaterski Ukrainy przy pomocy, przy dostawach broni, tego, co najbardziej potrzebne, tego, czego będziemy organizować, jest w stanie pokonać tego tyrana, jakim jest Rosja putinowska.
Chciałem również powiedzieć, że jest zawsze nadzieja. Myślę, że ta nadzieja powinna być również wśród nas. Miałem dzisiaj możliwość być na mszy waszej w języku ukraińskim. Przyjechał również biskup pomocniczy, który w kilku zdaniach również miał możliwość powiedzieć o tej sytuacji, która jest i o tej wierze, o tym zaufaniu Boga. Chcę powiedzieć, że patrzymy na to, co przychodzi z informacji z Ukrainy, bo mamy tam wielu przyjaciół. Przysyłają filmy, słuchamy wiadomości. Jest nadzieja, że ci żołnierze rosyjscy, ci, którzy wyjechali właściwie i przekroczyli waszą granicę, wielokrotnie nie wiedzą, w czym zostali uwikłani, w co zostali uwikłani. Oni tam dopiero zorientują się, co jest, że oni naprawdę pojechali na wojnę. Zupełnie inny jest przekaz w społeczeństwie rosyjskim. Mam nadzieję, że właśnie mieszkańcy Rosji, wszystkich miast obudzą się i będą pokazywać swoją solidarność z Ukrainą i z całym światem, bo to wojna praktycznie światowa, tak jak pan konsul powiedział, to nie tylko i wyłącznie wy. To jest globalna polityka Putina, która prowadzi do tego, żebyśmy wszyscy byli na wojnie. Chcę powiedzieć, że to, o czym tu mówił pan konsul również, że bardzo istotną rzeczą będzie, abyśmy mogli wspólnie koordynować te wszystkie działania, bo nie wszystko jest potrzebne na dzień dzisiejszy. To, co będzie potrzebne, będziemy informować poprzez nasze strony internetowe i powiatowe i gminne. Proszę na tych stronach właśnie tam zaglądać i patrzeć, co jest potrzebne. I wolontariusze. Chcę powiedzieć, że każda szkoła od poniedziałku, czyli od jutra, w gminie w Kartuzach będzie przyjmowała dary, jakie Państwo będziecie chcieli przekazać. Na początek na pewno potrzebujemy te rzeczy, o których mówił pan konsul. Rzeczy podstawowego, codziennego użytku, te, które mogą służyć tym, którzy tej pomocy potrzebują, bo tego towaru tam nie ma. Są również osoby, które już w jakiś sposób przekazują pieniądze, bo mówią, nie wiedzą, co kupić, więc jeżeli takie rzeczy też będą, będziemy przyjmować, będą zakupywane najbardziej potrzebne rzeczy. Miałem również dzisiaj telefon od konsula z Gdańska, który zapisał Kartuzy w poczet tych również samorządów i miast, gdzie można przysyłać tych, którzy przyjeżdżają za wschodniej granicy z Ukrainy. Mam nadzieję, że wszyscy przeżyliśmy to, co dzisiaj przeżywa Ukraina. Nasi ojcowie, nasze matki przeżyły wojnę i wiedzą, jakie jest to straszne i to, co niesie za sobą wojna.
Teraz polski rząd uruchamia na szczęście już taką linię rządową, żeby wsparcie szło w tych najbardziej strategicznie ważnych rzeczach. Ale jeszcze raz nagłaszam, dzisiaj, jak macie możliwość, Kamizelka kuloodporna kosztuje, normalna taka bojowa, 4000 zł. To ogromna kwota na jedną osobę. Kask kosztuje 2000 zł. Ogromna kwota dla jednej osoby. Ale jedna kamizelka, jeden kask to życie jednego żołnierza. Także każdy, kto może wesprzeć, jak to już pani radna mówiła, wdowi grosz, wdowi grosz. Co możemy? Musimy teraz dać na te najważniejsze rzeczy. Leki dla żołnierzy, środki, które wstrzymują krwienie i tak dalej. To ja mam tą listę, ja to przekażę tutaj Państwu, nie będę tu teraz wygłaszał, ale to są rzeczy, które teraz dziś potrzebne, wczoraj były potrzebne. Reszta dajemy sobie radę. Także dziękuję jeszcze raz bardzo za to, że jesteście z nami. Jestem dumny, bo 5 lat pracowałem tutaj, byłem nieraz na Kaszubach, bardzo lubię historię Kaszubów, bardzo, bardzo dużo podobnego mamy Kaszuby i Ukraińcy, także rozumiemy się, tu nie ma o czym dyskutować. Po prostu teraz trzeba działać. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim. Ja chciałem się pożegnać hasłem bojowym, bo to jest oficjalne hasło w wojsku ukraińskim. Sława Ukrainie!
Chciałem jeszcze na sam koniec bardzo serdecznie podziękować i organizatorom, ale chciałem również zapytać Państwa, czy będziemy solidarni z Ukrainą. Pomożemy? Tak! Pomożemy? Tak! Dziękuję Wam bardzo. To jest dla nas najważniejsze słowo, które dzisiaj mobilizuje nas do tego, abyśmy przygotowali się właśnie do tej pomocy. Brońmy razem z Ukrainą naszej wolności i ich wolności. Dziękuję Wam.